Pewnego ponurego, październikowego poranka natknąłem się na dość dziwną i obszerną książkę. Wędrowałem po obskurnej bibliotece o dźwięcznej nazwie Archangel. Swoją drogą identycznej jak nasza miejscowość w południowej Virginii. Miejsce to było praktycznie historycznym zabytkiem. Miało zostać zbudowane na początku dziewiętnastego wieku i przetrwało mijające stulecia z drobnymi renowacjami, takimi jak elektryczność i ogrzewanie. Nie jestem osobą, która zagłębia się w czarną magię, ale byłem bardziej niż zaintrygowany tytułem znalezionego przeze mnie tomiszcza. Księga Imion. Było ogromne i stało na biurku w kolorze orzecha, które wyglądało prawie tak staro jak samo miasto. Obok stało niemal identycznie skrzypiące krzesło. Ostrożnie na nim usiadłem, by nie zawaliło się pod ciężarem mojego ciała. Kiedy jednak okazało się wytrzymalsze niż wyglądało, rozsiadłem się wygodnie. Przyjrzałem się książce. Okładka była pozbawiona tytułu, chociaż w jej prawym dolnym rogu widniały wyryte litery D A. Przypuszczałem, że to inicjały pisarza. Kartkując tomiszcze, pierwsze strony były puste. W końcu na około piątej stronie widniał zapewne tytuł Księga Imion i ponownie inicjały D A. Na kolejnej stronie widniały słowa. Ci, którzy nie znają mocy słów tajemnych, nie powinni czytać dalej. Ci, którzy nie znają znaczenia imion, nie powinni czytać dalej. Ci, którzy nie rozumieją znaczenia zapisanych słów, nie powinni czytać dalej. Ci, którzy są świadomi mocy słów tajemnych, znaczenia imion i słów, powinni kontynuować czytanie z niezmierną ostrożnością. Nie nadużywaj tajemnych słów. D A. Po przeczytaniu tego fragmentu ogarnęło mnie nieodparte uczucie niepokoju, ale moje naukowe zainteresowania zmusiły mnie do dalszego kartkowania. Kolejna strona ujawniła mi jakąś listę lokalizacji, zapisaną bardzo drobnym, odręcznym pismem. Wkrótce zdałem sobie sprawę na to, że to, na co patrzyłem, to lista krajów, prowincji, miast i miasteczek na całym świecie. Coś jak spis treści. Gdy przeskoczyłem kolejne strony, doszło do alfabetycznego spisu kontynentów, krajów i miejscowości.
Po kilku minutach poszukiwań udało mi się odnaleźć nasze miasteczko, Archangel, w stanie Virginia, Stanów Zjednoczonych Ameryki. Spis wskazywał na stronę trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt osiem. Nie zdziwiło mnie, że książka liczyła tyle stron. To tomiszcze, to behemot objętości. Kartkując do strony trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt osiem, znalazłem listę nazwisk, które wydawały się być w porządku alfabetycznym. Aaron Aronson, Aaron Abercrombie, Aaron Abernathy. Lista ciągnęła się w kolejne strony. Kolejnych kilkaset stron to kolejne nazwiska. Ja poszedłem stanowczo dalej. Natknąłem się na stronę zatytułowaną Słowa rytualne. Strona zawierała listę słów niewyglądających na angielskie, chociaż napisane we współczesnym alfabecie łacińskim. Przeczytałem cicho pod nosem. Nosaj, nhoi, tchaet. Nie wiem dlaczego i jak to wytłumaczyć, ale te słowa brzmiały niepokojąco. Przeczytałem na głos kolejny zestaw słów. Semaj, Ksela, Enok. Brzmiały nieludzko, nienaturalnie. Kontynuowałem czytanie listy, ale szybko się poddałem, wracając do sekcji z nazwiskami. Wróciłem do strony trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt osiem i mojej miejscowości. Po dłuższej chwili w końcu natrafiłem na znane mi imię. Bibliotekarz, który mi się przedstawił, Johann Steinberg. W księdze figurowało jako Johann Rudolf Albert Steinberg. Powiedziałem to na głos. Johann Rudolf Albert Steinberg. Potem z jakiegoś dziwnego powodu dopowiedziałem rytualny zwrot. Semaj Ksela Enok. Nie wiem dlaczego. Pomyślałem, że coś się stanie. Przypuszczałem, sam nie wiem. Nagle usłyszałem krzyk kobiety. Podskoczyła z krzesła, a ja podbiegłem w jej kierunku, żeby sprawdzić, o co chodzi. Co się stało? Halo? Zapytał jeden ze stojących mężczyzn, który również przyszedł na rekonesans zamieszania. Bibliotekarz. On po prostu... on nie żyje! Lamentowała kobieta, która, jak przypuszczałem, była źródłem poprzedniego krzyku. W pokoju rozległ się strumień przyciszonych głosów. Ktoś krzyczał, ktoś sprawdzał akcję serca, kto inny wzywał służbę. Zastanawiałem się.
Moc słów tajemnych. Czy ja w jaki sposób zabiłem człowieka, wypowiadając jego imię, a potem rytualny zwrot? Im więcej o tym myślałem, tym bardziej dochodziłem do ponurego przekonania, że to ja mogłem spowodować śmierć Johanna Steinberga. Podbiegłem z powrotem do tego przerażającego tomiszcza, którego nie mogłoby stworzyć żadne sprawiedliwe czy dobre stworzenie. Desperacko szukałem swojego imienia. W końcu je odnalazłem. Powiedziałem Andrew Charlton Ward, a potem Semaj Ksela Enoch. Tylko to w moim przekonaniu było sprawiedliwe. Upadłem. Ci, którzy nie znają mocy słów tajemnych, nie powinni czytać dalej. Ci, którzy nie znają znaczenia imion, nie powinni czytać dalej. Ci, którzy nie rozumieją znaczenia zapisanych słów, nie powinni czytać dalej.